Siemaneczko, siemaneczko, witam was w Gothicu Mroczne Tajemnice, z tej strony Luźny Lukaszero i dalej kontynuujemy przygodę. Hej, mam nadzieję, że mi się nic nie zbugowało, bo przecież zabiliśmy Quentina, jego bandę. Ja nic tu nie mogę zrobić, porozmawiać. Nie wiem. Dobra, zajmiemy się teraz głównym wątkiem. Pójdziemy do Y'Beriona. O! O kurde. O, wszystkie wilki z okolicy. Pójdziemy do tego Y'Beriona.
Nie chciałbym być.
No mówię, no mam nadzieję, że nie zbugowało się mi nic. Tam u tych przemytników.
To nie mój
A. Normalnie mnie wpuścili?
Witaj, mistrzu Y'Berionie.
A, przypominam sobie twoją twarz.
To niemożliwe. Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Ale myślałem... Ach, czego sobie życzysz?
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Potrzebujemy magicznego kamienia ogniskującego. Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy, niejaki Nyras. Ale do tej pory nie wrócił. Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje.
Dlaczego ten kamień jest taki ważny?
Ten magiczny artefakt zogniskuje duchową siłę naszych braci. To jeden z pięciu kamieni ogniskujących, które posłużyły magom do utworzenia bariery. Jedna z moich wizji objawiła mi zastosowanie kamienia.
To musiała być niezwykle ciekawa wizja.
Zesłał mi ją sam śniący. Dzięki kamieniowi ogniskującemu będziemy mogli nawiązać z nim kontakt.
Gdzie powinienem zacząć poszukiwania?
Po wyjściu z obozu skręć w prawo i wejdź na strome zbocze. Idź przez las, dopóki nie dojdziesz nad brzeg morza. Tam znajdziesz kamień ogniskujący.
Przyniosę ci ten kamień ogniskujący.
Weź tę mapę. Zaznaczono na niej położenie.
Dobra, to idziemy po ten kamień.
Jeśli myślisz, że tylko na siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Pewnie masz rację.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. To nie mój.
To nie mój problem.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra. Dobrze, że mogę biegać.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jezus, drzewo. To chyba będzie za tamtymi kolesiami, nie? Za tym całym obozem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ludzie zawsze gadają.
Idź precz! Nie masz tu czego szukać!
Szukam kamienia ogniskującego.
Obawiam się, że trochę się spóźniłeś. Ja go znalazłem wcześniej i zamierzam go sobie zatrzymać. Śniący przemówił do mnie ostatniej nocy i uczynił mnie swym arcykapłanem. Teraz jestem jedynym prawdziwym sługą śniącego. Żadnej straży, żadnych guru. Tylko ja! Giń!
Gościu ześwirował. Dobra. Mamy kamień ogniskujący. Ej, teraz może uda mi się go, tego, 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 tego gościa tutaj
Może...
na tej arenie.
Wyciągaj żelastwo, zanim posiekam cię na kawałeczki.
W dzisiejszych czasach tak nikim nie można. Facet ma już dość! Pewnie masz rację.
To nie było zbyt mądre.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Znak bractwa.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Może?
Nie wiem, będzie mnie atakował, czy co?
Jeszcze tego pożałujesz.
Myślałem.
Facet ma już dość! To, to już się więcej nie powtórzy.
Pewnie masz rację.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pokonałem tego psychola w zbroi strażnika świątynnego. Z kim powinienem walczyć teraz?
Całkiem nieźle jak na pierwszy raz, ale teraz będzie już tylko trudniej. Kolejnym przeciwnikiem powinien być najemnik Bron, ale to kawał sukinsyna. Nie pójdzie ci tak łatwo jak z psycho. Chociaż kto wie, wyglądasz na zdeterminowanego typa.
Kurde. Najemnika mam bić? Swojego ziomka?
Pamiętasz tę gadkę o kopaniu w żyć?
Niestety mam dobrą pamięć do idiotów. A co, nadal chcesz popełnić samobójstwo?
Bynajmniej. Mam tylko zamiar skrócić jednego matoła o głowę. Zobaczymy, czy walczysz równie nieudolnie, jak gadasz.
Ty parszywa mendo! Zaraz wykastruję ci co trzeba i wepchnę do gardła.
Nie.
Prowadź więc, najemniku.
No, z orkiem będę miał problem.
Za chwilę pożałujesz, że nie zginąłeś.
Aj.
Pamię...
Nie, ty
Był szybszy.
Za chwilę pożałujesz.
Ale da się go rozwalić.
Pamię...
Nie, ty Za chwilę pożałujesz.
Nie, nie da się go rozwalić. Ale jednego już się pozbyłem. <laughs> Dobra. Dobra, no jednego ten. Jeszcze mi został najemnik, magnat i ten ork, nie?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Musisz uważać na to, co...
Nie chciałbym.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Myślałem, że to się skończyło już.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. To nie mój problem.
Nyras postradał zmysły. Twierdził, że śniący objawił się mu w wizji i wybrał go na swojego jedynego sługę. Potem rzucił się na mnie i próbował mnie zabić.
Potęga śniącego jest tak ogromna, że może przywieść nieprzygotowane dusze do szaleństwa. Tylko my, guru, po długich latach medytacji posiadamy wystarczającą siłę duchową, by móc sprostać wyzwaniu, jakim jest wysłuchanie głosu śniącego.
Znalazłem kamień.
Świetnie. Oddałeś nam ogromną przysługę. Teraz zanieś kamień Korkalomowi. On będzie wiedział, co z nim zrobić.
Gdzie znajdę tego Korkaloma?
Większość czasu spędza w laboratorium alchemicznym na wyższym poziomie obozu. Porozmawiaj z Lesterem. Znajdziesz go przy wejściu do obozu. On wskaże ci drogę.
Chyba należy mi się jakaś nagroda.
Jako że nie należysz do bractwa, postanowiłem cię wynagrodzić. Przyjmij ten amulet jako wyraz mojej wdzięczności.
Dobra. Teraz do Korkaloma.
Sprawy załatwiało się inaczej.
Ludzie zawsze ga...
Może ja tego Quentina za wcześnie zabiłem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co? Pogadajmy lepiej o czymś.
Chciałbym być teraz w jego skórze. Od ra...
Myślałem, że to się skończyło.
To się chyba nie...
Czekaj, lepiej się w nic nie zachowaj to dla siebie. Jeśli myślisz, że... W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co? Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Czego chcesz?
Myślałem.
Eee.
Przysyła mnie Y'Berion. Mam kamień ogniskujący.
A, kamień ogniskujący. Nareszcie mogę zbadać magiczną naturę tego artefaktu. Gdybym tylko miał dość wydzieliny. Niech to piekło pochłonie.
Wydzieliny?
Tak, jak zapewne wiesz, przygotowuję magiczne wywary, które pozwolą nam nawiązać kontakt ze śniącym. Jednak do tego celu potrzebuję dużych ilości wydzieliny z wnętrzności pełzaczy. Wiesz, co to są pełzacze, prawda?
Tak.
To świetnie.
To nie mój problem.
Mów dalej.
Cóż, jakiś czas temu śniący objawił mi się osobiście i dał mi znak. Dał mi do zrozumienia, że istnieje inny sposób, nie wymagający wydzieliny z wnętrzności pełzaczy, i wybrał mnie, bym przekazał komuś jego zalecenia.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Tylko zachowaj to dla siebie.
Nie wypełniasz tego zadania dla mnie. To polecenie samego śniącego.
To niemożliwe.
Milcz, głupcze!
Historii skończyło się inaczej.
Dał mi do zrozumienia, że wybraliśmy właściwą drogę, ale dysponujemy niewystarczającymi środkami. Oznacza to, że właściwe środki znajdziemy u pełzaczy, ale sama wydzielina z wnętrzności to za mało. Musi być coś jeszcze.
W jego skórze.
Nie przeprowadzaliście żadnych badań na pełzaczach? Może jakaś część ich ciała zawiera większe ilości wydzieliny od innych?
Oczywiście, zbadaliśmy kilka martwych pełzaczy, ale wydzielina zdaje się być składowana wyłącznie w ich gruczołach jadowych. To musi być coś innego. Znajdź ich gniazdo, a poznasz odpowiedź.
Jeśli myślisz, że...
Gdzie znajdę te pełzacze?
W starej kopalni.
Lepiej się w nic nie pakować.
Jak należy walczyć z pełzaczami?
W kopalni spotkasz kilku naszych strażników, polujących na pełzacze dla ich wydzieliny. Porozmawiaj z Gornawidem, on ci pomoże.
Jak mam odnaleźć gniazdo pełzaczy?
To najtrudniejsza część zadania. Nie wiem, gdzie powinieneś szukać, ani czego, ale śniący wskaże ci drogę w odpowiednim momencie.
Lepiej się w nic nie pakować. Historii musi być jednak ziarno.
To ci dopiero pocieszenie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jakie eksperymenty przeprowadzasz?
Moje badania dotyczą spraw, o których nie masz najmniejszego pojęcia, chłopcze.
Nie.
Więc przestań zawracać mi głowę.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Iberion powiedział, że wynagrodzisz mnie za dostarczenie kamienia.
Czyżby? Tak powiedział?
Problem.
No tak, pięćdziesiąt bryłek rudy chyba wystarczy.
Od razu wiedziałem, że będą
Eee.
Widzę, że nie obejdzie się bez rozlewu krwi.
załatwiało się inaczej.
Weź ze sobą te wywary. Nie dostajesz ich ode mnie dlatego, że zależy mi na twoim życiu, tylko ze względu na rangę zadania.
Heh.
Inni nie powinni wiedzieć.
Przyniosłem ci wnętrzności pełzaczy.
Wspaniale. W nagrodę możesz sobie wziąć jeden z moich najlepszych wywarów.
Mam już dość tej paplaniny.
Do zobaczenia.
Oby śniący wskazał ci właściwą drogę.
Czyli co, teraz wydzielina, mhm. Czyli czwóreczka.
Jeśli myślisz, że to nie było zbyt mądre.
Zawsze. Kiedyś taki...
Czy macie już wystarczająco dużo napoju, by przywołać śniącego?
Niestety, nasi myśliwi polują na pełzacze dniem i nocą, ale wciąż nie mamy dość wydzieliny.
Dobra. No dobra, będę w tym momencie kończył odcinek, więc trzymajcie się i do następnego. Hej, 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 hej!